Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj, co prawda środa, zakupiłem super mega pensję, czyli premierę. Do tego krzyżówkę X X L i Keno wysłałem Jerzyka za dwadzieścia złotych, pięć liczb na pięć mnoż-, tych losowań. W całkiem innej kolekturze jeszcze, to zdrapki są zakupione, nie w mojej. No i Keno dało dwadzieścia złotych zapłaciłem, a miałem, y, trójkę razy pięć, czyli dało dwadzieścia złotych i jeszcze raz trójkę, czyli cztery, razem dwadzieścia cztery złote mam tutaj na tym kuponie. Jeszcze nie wypłacałem, tylko aby byłem pod czytnikiem zobaczyć, bo zagoniony człowiek, biegam, biegam, bo tu <clears throat> z dziećmi rekolekcje, obiad trzeba tu i to i teraz tak nagrywam jeszcze te konie. Konie dopiero o czternastej dzisiaj, więc no nie będziecie wiedzieć jeszcze dzisiaj w tym odcinku, ale w piątek, w piątek już wszystko będzie wiadomo, także w piątek już na bieżąco będę drapał, bo dzisiaj jest środa i drapię już na jutro filmik, bo jutro mnie nie ma i no i te konie o czternastej dzisiaj biegną, gonitwa moja, także zobaczymy, co tam będzie, ale to będziemy wiedzieć, ja będę wiedział już dzisiaj, ale wy będziecie wiedzieć w piątek. Dobra, nie przedłużając, także Keno cztery złote do, na plus, dwadzieścia wysłałem, dwadzieścia cztery wygrane, czyli już się zaczyna dobrze. Premierkę zostawimy sobie na koniec, a zrobimy sobie krzyżówkę. W krzyżówce na razie trzy słowa do bonusa brakuje i mam tutaj e, elektra, jedno słowo i chyba w ostatniej clean tu. I to jest wszystko, co na razie się udało skompletować. No to lecimy dalej. Literka B. Gdyby tak G wpadło, to już by było dobrze. Ale to już będzie znowu za dużo, więc już nie liczę na te G. Ale może coś innego się utworzy, chociaż trzy słówka, nie? Żeby zwrot był. Bo zawsze to coś jest. B, B. Razem, no, koszt dzisiejszy to jest pięćdziesiąt złotych. To co już ostatnie <laughs> pięćdziesiąt, to Ewa, z Ewy jadę konta pięćdziesiąt i zobaczymy, czy, czy będzie dalej coś, czy nic. F.
Tu są dwa F-y. Tu się utworzyło Korfu. Ale tu nic więcej nie mieliśmy. To jest pierwsze. I tutaj coś jest, czy coś nie ma? Nie ma F. No patrzcie, no. Co za W. Jeszcze Y i S. W, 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 W. Gdzie tu gdzieś widziałem, tu. W, aby jedno. Jedna literka tylko. Tu chyba wcale. Tak. Chyba że znowu ślepy jestem, ale chyba nie. W też nie ma, no. No dobrze, no to lecimy dalej. Literka D. D. Mamy D. I co dalej? Tu jest D. I to na tyle. Tu mamy D. Tu mamy D. I tutaj. Tu mamy dno. Ada jest wygrana. Clean, Ada, dno. Oj, oj, oj. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. A jeszcze może być mnożnik. Jest następne słowo. Drukarnia. Drukarnia, dno, Ada, clean. Cztery słowa, czyli już mamy dwie dyszki. No to już jest dobrze. To już jest dobrze. Jeszcze może pomnoży, ale nie, raczej dwie dyszki to już chyba nie pomnoży. J. Czy mamy J? J dwadzieścia trzy nadaje. Jakiś M, S. Yy, co tu było? J, bo już mi się... J tu nie ma, nie, tu jest. A, jeszcze było F. No to czy padnie coś jeszcze? Trzymajcie kciuki. Z. Z. Powstało dziekanat. I, i to na tyle. Tutaj jest Z, czyli ucieczka. Korfu to jest drugie. I na tym poprzestaniemy. No tak, dwa. Ale tu mamy cztery. Z. Jest piąte, uczelnia. Jest szóste, fuzja.
Czyli mamy pięć dych. Dobrze? Uczelnia, klin, dno, ada, drukarnia i fuzja. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Kurczę, nie ma tego siódmego, by było pięćset, co zawsze poluje. Ja nie mogę, no jedna zabrakła, no pięćset. Ajajaj. Coś nieprawdopodobnego. Ale jest pięć dych. Mnożnik razy dwa, czyli stuwa. Oj, to teraz się zdziwiłem. Stówka, jest stówka. Ale super. No to patrzymy, czy ta stówka jest. T, T. Ty, ty to jest sto, nawet nie wiem. Chyba. No ale jest sto. Jest razy dwa. Jeszcze raz, bo kurczę, normalnie, żebym tu nie po-, pomylił. Drukarnia raz. <clears throat> Ada dwa. Dno trzy. Uczelnia cztery. Klin pięć. Fuzja sześć. Fuzja sześć. S nie było, G nie było, M nie było. Ale jest T T, to chyba to jest sto złotych. Bo mam sześć słów, czyli pięćdziesiąt razy dwa, stówka. Ale jaja. Super. Stuwa z powrotem, Ewa. Już mamy stówkę z powrotem i tu jest dwadzieścia cztery, sto dwadzieścia cztery, na wydane pięćdziesiąt, to już mamy ładny plusik. Jeszcze tylko, żeby ta super mega pensja się spisała i będzie wszystko już w porządku. Zobaczymy premierę, co tu szukamy w ogóle. Twoje liczby. Twoje liczby. Znajdź dwa razy napis super mega pensja i wygraj wygraną. dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt, sto, czterysta, tysiąc, pięć tysięcy i pięćdziesiąt i potem już pierwsza nagroda, to już tam nie patrzę, bo... Ale może. Dobrze, to lecimy premierę. Super mega pensja. Ja nie mogę, to już nie wymyślają, nie wiem, pensja, super pensja, mega pensja, teraz super mega pensja. czterdzieści sześć, dwadzieścia sześć, cztery, dwadzieścia pięć i dwa. A mamy dwanaście, dwadzieścia trzy, czterdzieści osiem, trzy. Pomiędzy sześć, czterdzieści dwa, jedenaście, trzydzieści pięć, jeden. Super mega pensja. Jeszcze raz poproszę ten znaczek i I będziemy szaleć. <laughs> Chciałoby się, nie? trzydzieści jeden, no nie mam. No dajcie chociaż zwrot. dziewiętnaście, tak ładnie tam krzyżówka się spisała, żeby tak dwadzieścia dwa, pięć, siedem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści jeden, dwadzieścia jeden, trzydzieści osiem, czternaście, dwadzieścia siedem, dziesięć, no osiem, no coś niebywałego, szesnaście, no dalej. I ostatnia szansa, no niestety pięćdziesiąt, no trudno. G S, no przegrana z numerem szóstym, super mega pensja niestety przegrana, ale w krzyżówce stówka padła, sześć słów razy dwa, czyli mamy stóweczkę. Drukarnia Ada, dno, fuzja, klin, uczelnia. Szkoda, że nie było tej siódmej, już by było ta pięćsetka, ajajaj. Ale dobrze jest, stówka jest. Keno dało dwadzieścia cztery, czyli mamy sto dwadzieścia cztery na wydane pięćdziesiąt, czyli siedemdziesiąt cztery złote dzisiaj do przodu. No to dalej, Ewa, jesteś w grze. Mamy sto dwadzieścia cztery złote. Pomnożyłem tą stówkę. Zrobiło się sto dwadzieścia cztery. No i wszystko w temacie. Jedziemy dalej. Mamy na grę. Tu krzyżówkę jeszcze będę... No już ostatki, to już są ostatki krzyżówek, także... No zobaczymy. Aha, nie zdrapałem jeszcze bonusu. Czy dychy. Zobaczymy, jak będę do końca w innych kolekturach są krzyżówki, będę je zakupywał i zobaczę, czy upoluję w końcu te pięćset, czy będę czekał do lipca na nowe wznowienie. Ale tu jest super, stówka, sto dwadzieścia cztery, z Keno. Super, mega pensja nie dała nic, premiera na zero. Ale tym się nie przejmujemy, bo mamy sto dwadzieścia cztery, siedemdziesiąt cztery do przodu. Dziękuję za oglądanie, subskrypcje i lajki. No i co, widzimy się w piątek. W piątek powiem, jak tam koniki pobiegły. I coś tam zakupimy jeszcze, zobaczę co. Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam, do następnego, cześć!